Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Matematyka, egzamin ósmoklasisty 2023, zadanie 17. Pociąg przebył ze stałą prędkością drogę 700 metrów w czasie 50 sekund. Przy zachowaniu tej samej stałej prędkości ten sam pociąg drogę równą jego długości przebył w czasie 15 sekund. Oblicz długość tego pociągu, zapisz obliczenia. No dobrze, oznaczmy sobie jako S drogę, jako T czas, jako V prędkość i jako D długość naszego pociągu. Wiemy, że pociąg przebył ze stałą prędkością drogę 700 metrów w czasie 50 sekund, czyli droga S jest równa 700 metrów, a czas T to 50 sekund. Obliczymy sobie najpierw prędkość tego pociągu. Wiemy, że prędkość, czyli V, wyrażona jest wzorem S dzielone przez T, czyli droga podzielić przez czas. Wstawmy do naszego wzoru dane z naszego zadania, czyli prędkość tego pociągu to S, czyli 700 metrów, dzielone przez T, czyli 50 sekund. 700 podzielić na 50 to 14, czyli prędkość tego pociągu wynosi 14 metrów na sekundę. No i teraz przejdziemy do obliczenia długości tego pociągu. Skoro ten pociąg porusza się z prędkością 14 metrów na sekundę, to znaczy, że w ciągu jednej sekundy pokonuje 14 metrów. No i wiemy, że przy zachowaniu tej samej stałej prędkości ten sam pociąg drogę równą jego długości przebył w czasie 15 sekund. Czyli aby policzyć długość tego pociągu, oznaczyliśmy ją literką D, wystarczy te 14 pomnożyć przez 15, bo tyle czasu jechał. Czyli 14 razy 15 daje nam 210 metrów. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.